Cześć, jak się macie, tutaj P L K Damian, witam was w kolejnym odcinku FIFA czternaście Ultimate Team. Wczoraj dałem znak, znak, że pewien skład powróci, jednak zrobiłem sobie dwa składy. Nie wiedziałem, że aż tak dużo końców mam, bo wyszło mi jakieś w sumie sześćdziesiąt tysięcy, jeszcze mam na aukcji jednego zawodnika. Klicha sobie kupiłem, bo coś tam testowałem, ale uznałem, że to nie będzie dobry pomysł, więc okej. Powrót do przeszłości, czyli skład, który miałem jakiś czas temu. Właściwie wygrywałem nim większość meczy i postanowiłem go sprzedać. Na ławce widzicie ławkę. Serio. Jak widzicie, Liga Angielska. Postanowiłem, że okej, niech będą dwa składy, jednak pierwszy mecz rozegramy oczywiście tym włoskim i coś mi się tam sprzedało, ale to raczej nie jest Klich. I B P L. Jak się prezentuje skład? No, już wam pokazuję. Mam zamiar tutaj wrzucić Joveticia, tylko nie wystarczyło mi na niego kasy, więc chwilowo Dimitar Berbatow i może Vidic, ale będę zobaczę po prostu, jak Vertonghen się spisze razem z Kościelnym. Assaidi na lewej, Ben Arfa na prawej, dwóch pięciogwiazdkowców, mm, jeśli chodzi o sztuczki, Eriksen słabsza noga pięć, sztuczki cztery, też ładnie, Sturridge na ataku ze względu na to, że jest lewonożny, to ładnie tak powinien strzelać właśnie z pozycji, na której będzie grał Richards, o środkowych mówiłem, Baines, no i na bramce Asmir Begovic, który fenomenalnie się spisywał dla mnie w FIFA trzynaście. Tu, w tej go jeszcze nie testowałem. Pawłowski, klik, a ten jeszcze, jeszcze nikt go nie kupił. No kupujcie ludzie, to jest okazja, kupcie go jednak dobrze. Jak wygląda nasza sytuacja w lidze? Nie najlepiej. Mamy tylko trzy punkty, a do końca, że tak powiem, sezonu zostało pięć meczów. Pewnie szansa na awans jest, pod warunkiem, że wygram wszystko. Nie mówię, że nie wygram, dlatego też dobra. Ten skład leci jako drugi, a za, bo ze względu na to, że tam nie wszyscy są po, po prostu nie wszyscy mają kondycję na maksa, a teraz zaraz się to zmieni. No to co? Balotelli, Tevez i Palacio, kopanie dupy, jestem na tak. Dobra, tak. No, no, no. To jest, dobra. P-Type United. La Lambam, Aubameyang, Diouf, Götze, Elia, Błaszczykowski, spoko tam. Szybkość to podstawa. Nadal się liczy w jakiś tam sposób, więc okej, zobaczymy. I znów Götze się na nas patrzy. Ja zaraz tam pokażę wam. To jest wielki powrót. Tevez, Palacio oraz Balotelli są gotowi, by pokazać, do kogo należy boisko. Chyba. I co? Teraz jakoś faulu nie było. No tak! Dobrze, Handanović! Pierwszy strzał rywali. To mogło się skończyć golem, no na szczęście. Jakie szczęście, to są po prostu umiejętności Samira. Ale czyżby rywal właściwie poczuł moc? Mam nadzieję, że nie. Nie może czuć żadnej mocy w takim momencie. Bender! Sven Bender! Defen... Nie, to zwykły... Boże, taka, taka ter... torpeda no to była, że kurde, no, no, no nie. A mi to nie wychodzi nic, nie? Kuba dośrodkował, Götze!
Goetze. Dobra, to, to jest już trzy zero. No. Wyśmienicie! Bajka po prostu, no kurde, wymarzony mecz! Nie, okej, okej, no. Nie będę płakał, nie będę się czepiał, cztery zero. cztery zero. cztery zero. Super mecz. Super powrót. Wymarzony powrót. I właściwie, jeśli teraz nie wygram, to przenosimy się do Ligi czwartej. A może to nawet będzie dla nas lepsze? Może później przejdziemy do Ligi piątej, do Ligi szóstej, do Ligi siódmej. B P L, it's your time. Kamikaz. Hmm. Dla odmiany. Dla odmiany mniej tempa. Alessandrini, Remi, Obame, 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 Young, Biabiany. Plus jest taki, że nie ma pełnego zgrania. I tak tego nie wykorzystam, więc jaki tam plus. Hatem Ben Arfa zamierza wejść w pole karne. O tak, wszedł doskładnie. Aj, aj, aj. Mógł, na dalszy mogłem to jakoś spróbować skierować, ale piękne wejście do środka i teraz Eriksen. Dobrze! Dobrze, bramkarz, jednak Sturridge zatrzymał na spokojnie. Paulinho, były zawodnik L K S-u. O, i to jest rzut wolny. Dlaczego nie? Przecież padł mój zawodnik i to jest idealny powód, żeby dać tego wolnego. <laughs> Pięknie Baines i bez faulu, o. Sędzia, ej, i tak to zaraz może być gol, Remi. Nie ma, dobrze, Begović. Sturridge do Berbatowa, Berbatow! Potężny strzał w samo prawie że okienko i to jest jeden do zera w trzydziestej trzeciej minucie. Ach, nie schamiłem się, nie chciałem Sturridge'em i dobrze. Trochę ryzykownie, bo mm, bałem się, że będzie offside, ale ładnie, ładnie to wyszło, ale potężna piłka. Naprawdę potężny strzał, no i ładnie Dymitar, pięknie. Debiutancki gol, jestem zadowolony. Eriksen, no to byłoby zbyt piękne. Uuu, Dymitar! Ach, na fali skubany. Dymitar Berb... Geniusz! To, to jest genialne! dwa do zera! No ciesz się, stary, ciesz się, skacz jak ten zajączek, który zdobył marchewkę! Nieważne, okropne porównanie, tak czy siak, co za petarda! dwa do zera! Aubameyang, Begović ryzykownie, jakie tam ryzykownie, As, Asmir, a chyba tak ma na imię, wiedział co robi. I dobrze zrobił. Paulinho starał się powstrzymać i wow! Już myślałem, że to będzie gol samobójczy, bo skierowałem, kurde, żeby główkował w stronę bramki, ale na szczęście wyleciało to na rożny i Begović ładnie broni po raz drugi. Pewnie będzie taka sama sytuacja. Matuidi, dośrodkowanie, no i ponad bramką.
Asaidi Paulinho! To jest gol! To, uuu, nawet od słupka! No to pięknie, trzy do zera, środkowy pomocnik defensywny umieścił piłkę w siatce, jestem zadowolony, dobrze jest, trzy zero, tak mogę grać! Pewnie tak oglądacie ten odcinek, W T F, co się dzieje, Damian zdobywa bramki, no a jednak, a jednak, a co najlepsze, Damian wygrywa, no, no jednak, jednak, dobra, wiecie co, mówiłem o tym hat-tricku Berbatowa, przeciwnik się poddał, no to Dymitar, huknij sobie, stary, zrób to dla ludzi. Ej, ty sukinsynu. Jakby to rozwiązać? Jan Vertonghen! I znów, kurde! Co ja mam zrobić, żeby to był jedenasty metr i nadal nie ma gola? Właściwie wiecie, teraz się bawię, eksperymentuję, no i właściwie to jest głupie, że marnuję takie sytuacje, więc przydałoby się to naprawdę jakoś zmienić. Eriksen, odchodząca piłka, tak jak to widziałem. Ben Arfa, zaszalejmy. Du, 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 wow, ale sztuczki. Czekajcie, zobaczę, czy jeszcze łakę łakę potrafię. A potrafię! To już było przypadkowo, sorry. Ale repeat the spot. Yeah, yeah, Ben Arfa, boom. Scoop turn, ruletka, rainbow, Arfa, przeszedł dalej, zaraz nadejdzie fake Rabona, boom. Jeszcze idzie do przodu, Ben Arfa. A, rożny, okej. Dymitar przeszedł do środka, stracił. Jak? Eriksen! O, wow, dobitka! Gola Saidi! A mogła być taka piękna bramka, kurde, Eriksena. Dlaczego już jej nie pozwoliło nam jej zdobyć? Zobaczmy powtórkę. Boom! La, ta, te podkręcenie jeszcze, nie? No coś ładnego. cztery zero, o, przeciwnik wrócił do gry. Chyba patrz, nie wiem, czy on patrzył, jak ja jestem słaby, gdy nie grał, czy coś, ale Berba. I słyszymy ostatni gwizdek. W miarę dobry, znaczy jaki w miarę dobry debiut zespołu z Barclays Premier League. Berbatow, Eriksen oraz, nie, nie Eriksen, Berbatow, Asaidi oraz Paulinho. Eriksen zaś zawodnikiem meczu, zdobywamy trzy punkty i kto wie. Nie jest, właściwie, hmm, musimy wygrać, czekajcie, piętnaście, pięt, trzy mecze niby zostały jeszcze, tak? To teraz szybka matematyka, trzy razy trzy, dziewięć. dziewięć, nie no, już nie ma co liczyć na awans. Ale zawsze można liczyć na utrzymanie, dobra. Ostatni mecz gramy tym składem, jako że pierwszy nam wyszedł dobrze, to dlaczego miałbym nim nie zagrać kolejnego spotkania? No wreszcie ktoś znaleziony. Zmieniłem sobie stroje, żeby poczuć jeszcze większy powiew świeżości P S V, jak mogliście zauważyć. Chyba dobrze te V wypowiedziałem, ale Soldado Remi. Dlaczego tak często pojawia się ten cholerny Remi? No to jest naprawdę smutne. No tak, wiecie, kreatywności jakiejś nie ma. Ja mam na przykład Berbatowka, Sturridge. No wiem, że Sturridge też nic takiego wielkiego, no ale zawsze, no kurde. Trudno trafić na taki jakiś fajny, ciekawy skład czasami. Choć wiem, sam nie jestem lepszy, ale... O tak! Arfa! No, rzut wolny oczywiście. I żółta kartka w trzeciej minucie dla Oscara, no chyba tak, bo przecież dopiero co był gwizdek Baines.
Próbujemy? Knuckle shot? To miało być jakoś tak. Zobaczymy, czy się uda. Baines, cholera. Baines, będzie strzał! Baines, gol! W trzeciej minucie, co za petarda! Niemożliwe! Wow! Cholera, to wpadło! Ale jestem dobry, nie? Obejrzyjmy powtórkę Leighton Baines! Chyba nie pomyliłem w wypowiadaniu jego imienia. Najlepszy rzut wolny w tej grze, jaki wykonałem. Potężna torpeda! Zaskoczyła bramkarza rywali. I to jest jeden do zera <laughs> w trzeciej minucie. <laughs> Długa piłka do Berbatowa. No cóż, bramkarz troszkę można powiedzieć, że zaryzykował. Bramkę pustą zostawił. Sturridge! Wow, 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 wow! Jezu, no! De Gea, dlaczego musiałeś być tak szybki? Przecież to byłoby mistrzostwo. A to jest, kurde, podanie, które zaskoczyło wszystkich obrońców. Kościelny jeden zero nadal jest. Soldado con la pelota. A? To się nazywa niepotrzebne głupstwo, cholera, debilstwo. Co ja robię? Zamiast wybić, to nie, nie, podam, podam, no bo po co wybijać? jeden jeden. Sturridge znaleziona sy... No i spalony, kurde, Paulinho, dlaczego musiałeś się aż tak walić w tą akcję? Louis Remy sam, z... kurde, no nawet się nie rzucać musi. No teraz może będzie się musiał, bo jest, kurde, od bramki wznowienie, tak, po polsku. Cole znów podkręcona piłka Begović i teraz muszę troszkę poczekać. No nie, no spalony, ewidentny, poprzeczka, po raz cholerny któryś już. Chyba że to nie ten mecz, no nie wiem, jednak szczęścia trochę mamy. Mamy doliczony czas gry, stary, czy to jakoś wykorzysta? To musi być gol i to jest gol! W dziewięćdziesiątej minucie Daniel Sturridge wpakował piłkę prosto w okienko, tym samym raczej już nam daje zwycięstwo. Potężna torpeda, armata NASA może nam pozazdrościć, kurde. Powiedziałem masa czy NASA? Nieważne, jednak nie zdobędziesz gola. To ja prowadzę. Kupa. Bullshit. Dwa gole w dziewięćdziesiątej minucie, no. A pewnie doliczona była jedna. No super. Super i spadamy, spadamy do czwartej. A jakby inaczej. Nie, nie spadamy. Nie spadamy, jeszcze można wygrać. A to był... To, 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 to jest smutne. Ale tak czy siak fajnie mi się tym składem gra. Więc jest spoko, jest spoko. Nie przegrałem, okej? Nie przegrałem. Wygrałem nawet cztery zero raz. To, to jest dobry znak, to jest dobry znak. Nie można się poddawać, trzeba walczyć dalej. No i niech ten cholerny Klich mi się sprzeda, bo bym mógł zainwestować naprawdę w Joveticia. Na Van Persiego mnie nie stać. Kupujcie architekta Klicha, cholera. Czy poznaliście Klicha? Nie poznaliście? Kupcie go! Jest za jedyne siedemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Polecam, P L K Damian. Do usłyszenia jutro. Cześć!